Scena ustawiona na bolesławieckim rynku już od czwartkowego poranka rozbrzmiewała kolendami i świątecznymi piosenkami. Najpierw objęli ją we władanie najmłodsi mieszkańcy, przedszkolaki z bolesławieckich placówek. Potem pieśni niosły się po rynku za sprawą miejscowych zespołów dorosłych mieszkańców. Wprowadziły one w klimat świąt mieszkańców, którzy zgromadzili się na Bolesławieckiej Gwiazdce Życzliwości.
Synie, lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie, gdyż twój tatuś kochany, kochany nie wygonią ciebie.
Wtedy, kiedy gromadzimy się przy wigilijnym stole, to jakby kruszą się wszelkie złe myśli, jakieś nieodpowiednie słowa. Wtedy też jest czas na to, żeby umieć wzajemnie sobie wybaczyć, podziękować, przeprosić i także prosić o różne rzeczy. My prosimy dzisiaj tego, który ma przyjść i który przyjdzie. I każdego roku przychodzi nie tylko w tę noc, z, z nocy narodzenia, ale przychodzi do każdego z nas wtedy, kiedy otwieramy swoje serce na miłość, bo Bóg jest miłością.
Gwiazdkowe spotkania w rynku to przede wszystkim czas na składanie sobie życzeń. Te bożonarodzeniowe tradycyjnie już składane są przy łamaniu się opłatkiem.
Pomódlmy się, by dobry Bóg pobłogosławił nas i te opłatki, którymi mamy się przełamać, na znak też starej tradycji, która jest w naszej ojczyźnie. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie jego przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Prosimy, dobry Boże, pobłogosław wszystkich tu zgromadzonych oraz te opłatki, by czas przeżytych świąt Bożego Narodzenia był dla nas czasem miłości, nadziei i wielkiej radości.
Od kilku lat w spotkaniach tych biorą też udział stacjonujący w Bolesławcu żołnierze amerykańscy.
Merry Christmas and Happy New Year's. Dziękuję.
Szczęśliwego Nowego Roku i wesołych świąt.
W imieniu Cechu Rzemiosł Różnych i Małej Przedsiębiorczości zrzeszających rzemieślników powiatu bolesławieckiego pragnę złożyć Państwu życzenia świąteczne. Dużo zdrowia, szczęścia rodzinnych, ciepłych świąt Bożego Narodzenia.
Z okazji przedświątecznego okresu chciałbym w imieniu Bolesławieckiego Bractwa Ceramicznego życzyć Państwu samych Pogodnych dni świątecznych, wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych świąt, a także życzyć szczęśliwego nowego roku.
W imieniu własnym, ale także wszystkich miejskich radnych chciałbym Państwu życzyć, aby ten cudowny czas świąt Bożego Narodzenia był dla Was okazją do spędzenia kilku chwil w rodzinnym gronie. Niech przepełni Państwa wewnętrzny spokój, ogromna radość i wzajemny szacunek. Niech przy wigilijnym stole w charakterze bądź to niespodziewanego gościa, bądź zbłąkanego wędrowca pojawi się miłość, zrozumienie, szacunek, wspólnota i solidarność.
W imieniu wszystkich członków stowarzyszenia składam Państwu najserdeczniejsze życzenia świąt Bożego Narodzenia spędzonych w rodzinnym gronie, w miłości, szacunku. Żebyście Państwu też byli radośni, weseli i szczęśliwego Nowego Roku. Sretna Nowa Godina i Sretan Bożyć, sve najbolje vam želim.
Chciałem Państwu życzyć spokoju, odpoczynku od trosk, tego, żeby wasi bliscy byli z wami, a w nowym roku, żeby troskę i niepokój wyparła radość i spokój.
Proszę Państwa, i teraz na tym kończymy już tę e, e, uroczystość, ale żeby nie było tak, że my tu, wy tam, więc e, ustaliliśmy z tymi właśnie młodymi, dzielnymi radnymi Rady Miejskiej, że oni przede wszystkim zejdą do Państwa z opłatkami i e, no będziemy się dzielić, będziemy się radować. Oczywiście zapraszamy na poczęstunek. Życzymy, żeby ten nastrój wigilijny e, towarzyszył nam przez cały rok i żeby rzeczywiście, bo tak jak ja już uczestniczyłem w kilku co najmniej spotkaniach, życzyć sobie zdrowia, szczęścia i tego, żeby ten rok, żeby był pokój w Polsce i żebyśmy wszyscy zdrowo odnaleźli się w przyszłym roku, również w czasie uroczystości takiej jak ta dzisiejsza. Wszystkiego najlepszego.
Tradycyjnie więc wszyscy zgromadzeni na rynku mieli okazję podzielenia się opłatkiem i złożenia wzajemnie świątecznych życzeń. Na wszystkich też czekał poczęstunek przygotowany przez bardzo wielu bolesławieckich restauratorów. Klimat tych chwil podkreślały kolendy, które niosły się teraz ze sceny za sprawą Bolesławieckiej Orkiestry Dętej.
O gwiazdą betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, Leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win.
Na scenie pojawił się Big Band Orkiestry Pierwszej Dywizji Kawalerii U S Army, The Lone Star Brass Band.
This performance is a way for us to say thank you, and we truly care about the partnership we have created with you.
Ten koncert to nasz sposób na wyrażenie wdzięczności i tego, jak bardzo cenimy naszą współpracę.
Sometimes the world can prove to be a difficult place, but we don't have to face difficult times alone.
Czasy są trudne, ale w tych trudnych czasach musimy sami stawiać czoła przeciwnościom.
We are proud to be here with you, to celebrate with you, and most importantly, to stand with you because we are stronger together.
Jesteśmy dumni, że możemy tu być i świętować z wami i stać u waszego boku, ponieważ razem jesteśmy silniejsi.
Give me some more. See your hands. Just give me some more. Oh, just give me some more. To the break.